Wszystkie konie i ruszyły. Kto złapie start? Oj, ten Jeremy Siron wyłamał po starcie. Tutaj nie widzę chętnych. Dobrze galopuje na froncie Asgard. Asgard i Toujours Plus Vite. Te dwa konie. Na trzeciej pozycji Blushing Meadows. Blushing Meadows. Dalej Royal White Sox. Troszeczkę stawka się rozciągnęła. Do celownika jeszcze mamy 1300 metrów. Toujours Plus Vite na pierwszej pozycji w tej chwili. Przy kanacie tam przechodzi do przodu Sayonara. Od pola dobrze galopuje Blushing Meadows. Ale ten Toujours Plus Vite ucieka, ucieka i ma przewagę. Do celownika jeszcze około 1000 metrów. Konie właśnie wchodzą w zakręt, są na łuku. Toujours Plus Vite przyspiesza, goni go Asgard, to jest czołówka, na trzecim miejscu Blushing Meadows. Pozostałe konie z tyłu Jeremy Siron, który tam źle wystartował, z tyłu również Le Guy de Fresnes. Przed wyjściem na prostą Toujours Plus Vite dobrze galopuje. I on pewnie wyprowadzi na ostatnią prostą. Przy nim tam blisko jest Asgard, porem bardzo lekko galopuje Blushing Meadows. No i rozpoczyna się finish. Próbuje uciec Toujours Plus Vite, ale już nie, już dochodzą do niego konie. Cała w ręku Blushing Meadows. Blushing Meadows obejmuje prowadzenie. Tam jeszcze walczy Asgard i Sayonara włączyła się do walki tutaj przy kanacie. 150 metrów do celownika. Zdecydowanie Blushing Meadows. Blushing Meadows jeszcze Sayonara próbują zaatakować, ale Blushing Meadows ma przewagę. Zatem Blushing Meadows wygrywa druga, Sayonara trzeci, Asgard.